Cześć wszystkim! Euro dwa tysiące dwanaście staje się faktem. Witam Was ja, Grzegorz i Super Zbieracz Lublin, mister Euro dwa tysiące dwanaście. Polska! Kochani, Euro stało się faktem. Ten miesiąc, czerwiec, będzie niesamowitym miesiącem dla Was i dla mnie. Ja, mister Euro, postaram się, żeby ta impreza, ta niesamowita impreza, która odbędzie się w Polsce, żeby lśniła powerem, żeby Polska, świat wiedział, że Super Zbieracz jest razem z wami. Euro dwa tysiące dwanaście uważam za rozpoczęte. Polska! A więc tak, moi drodzy, czerwiec, niesamowity miesiąc naszych spotkań, naszych zabaw w plenerze. Ja postaram się być wszędzie tam, gdzie będą mecze, gdzie będzie telewim, gdzie będą niesamowite imprezy. Ja, Grzegorz i Super Zbieracz Lublin postaram się dotrzeć do każdego. A więc tak, moi drodzy, pamiętajcie, tam gdzie jest mecz, tam są buteleczki zwrotne. Pamiętajcie, kochani, kupujcie piwa w buteleczkach zwrotnych, w puszeczkach aluminiowych i ja wszędzie tam przybędę, gdzie się będzie wszystko działo. Ja prosto z lubelskiej strefy kibica Super Zbieracza Lublin przybędę tam, gdzie będę potrzebny. A więc tak, moi drodzy, Euro dwa tysiące dwanaście uważam za rozpoczęte. Moi drodzy, pamiętajcie, ja, mister Euro, postaram się dotrzeć do każdego. Wiem, że teraz niektórzy z Was myślą już o wyprowadzce, o przenosinach do swoich domów, ze stacji, z mieszkań, z segmentów. Ja, pamiętajcie, moi drodzy, ja przybędę do Was. Jestem pod numerem telefonu pięćset szesnaście osiemset jeden dziewięćset pięćdziesiąt osiem. Ja, mister Euro, przybędę i pomogę, oczywiście w przeprowadzkach. Pomogę zabrać wam zbędne buteleczki, zbędne puszeczki. Przybędę i zrobię porządek. Od tego tu jestem. A więc tak, moi drodzy, Super Zbieracz Lublin życzy udanego Euro. Polacy, polska reprezentacja, polska drużyno, liczę na was. Liczę na was i ja całym sercem jestem z wami. Mam nadzieję, że zwyciężymy i odniesiemy sukces. Kochani, Super Zbieracz Lublin, czerwiec dwa tysiące dwanaście, mister Euro, pozdro for all! Niech moc będzie z wami od Super Zbieracza, profesora butelkologii stosowanej puszkologii wtórnej. Super Zbieracz, niech czerwiec będzie z powerem. Pozdro for all! Hej!
Polska! A więc, moi drodzy kochani, niech moc będzie z wami. Sezon Euro dwa tysiące dwanaście uważam za rozpoczęty.